Dzień dobry. Dzisiaj mieliśmy robić sernik, ale sernik będzie w następnym odcinku. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, bo cóż to byłby za sernik bez przepysznej, banalnie prostej, błyskawicznej polewy czekoladowej. Więc dzisiaj zrobimy polewę czekoladową, taką, którą możemy użyć do dowolnego ciasta czy innej słodkości. Zapraszam.
Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów.
Idealną polewę czekoladową przygotujemy w kąpieli wodnej. Co to oznacza? To oznacza, że musimy zacząć od przygotowania stanowiska do gotowania. Na początku bierzemy garnek, rondelek i napełniamy go mniej więcej do 1/3 wysokości wodą. Przekładamy na palnik i na tym garnku układamy miskę. I teraz tak, ważne, żeby ta miska była żaroodporna. Jeżeli użyjemy normalnej miseczki, no to pęknie nam najprawdopodobniej podczas gotowania albo później. Także układamy na garnku, tylko musimy pamiętać o tym, żeby powierzchnia wody nie dotykała bezpośrednio do dna miseczki. Rozgrzewamy i do miski wlewamy 100 gramów śmietanki 30%. Do podgrzanej śmietanki dodajemy 100 gramów czekolady pokruszonej. Jakiej czekolady? Mlecznej, deserowej. To zależy od Was. Ja wybrałem deserową, ale jeżeli wolicie słodszą polewę, wybierzcie mleczną. Jeżeli wolicie odrobinę słodszą, wymieszajcie 50 gramów czekolady mlecznej i deserowej. W moim wypadku jest to 100 gramów czekolady deserowej. Dorzucam i rozpuszczamy. Rozpuszczamy cały czas mieszając. W ten sposób powstaje nasza polewa. Taką gorącą polewę bezpośrednio wylewamy na ciasto, sernik, naleśniki, na co chcemy. I wszystko, tak naprawdę wszystko jest już gotowe. Także jeżeli podobał Wam się ten przepis, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał. Koniecznie przygotujcie ze mną ciasto, sernik albo jakieś inne ciasto i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia.